Cześć, witajcie. Chciałem sobie nagrać szybkiego escape'a z serwera mm, No Live'a. Jak widać, coś tutaj okropne lagi mamy obecnie. Większość osób coś tam pisało. Fuck. No patrzcie to. Znaczy chyba już ogarnia się. Ale nagram tego, bo mi się nudzi. Ostatnio zdobyłem czwarte miejsce w rankingu pro. Przy nagrywaniu to nie idzie tego samego. Zapewne. Tak, nie będzie tego samego. Zrobiłem tamtą akcję. I szybki escape. Jestem, wiem, jestem nobem, ale jestem czternasty w rankingu, ale przejdźmy jeszcze raz. Boże, co to jest? Pisze, że... Fucking hell, zjebałem. Nie trzeba, jak No Life może zagrać. Praktycznie to on by był chyba najlepszy na świecie, ale... Jest kwalifikacja. Dobra, udało się. Który czternasty znów. Czy wy to widzicie, ludzie? Czy co ze mną jest? Fuck. I spadłem. Patrzcie, to jeszcze buga mam. Dobra, myślę, że to wszystko. Żegnajcie. Siemanko, trzymajcie.